Siema. Witam was w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator X. Mm, dawno nie było na kanale Pet Simulator X. Dzisiaj pos... Nie wiem, czy dzisiaj będzie live. Postaram się zrobić dzisiaj live'a. Ale na pewno jutro albo pojutrze wbija mm, nowa nuta. Co ja tu jestem? Nie wiem, wam powiem. Yy, na samym początku chciałbym powiedzieć dwadzieścia lajków i live jednak. Na dwadzieścia laj... dwadzieścia subskrypcji, znaczy przełożyłem live'a, wiem, że dacie radę. Muszę się przygotować jeszcze do tego live'ka. Yy, będzie dzisiaj... Nie. Yy, będzie dzisiaj odcinek. Jeszcze może z Jailbreaka. To będzie chciał odcinek z Jailbreaka, to ten. Może zrobię. Ogólnie napiszcie pod jakimś filmem, co wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej filmów z Pet Simulatora, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Yy, próg na dzisiaj to tak trzy łapki w górę z Pet Simulatora. Trzy łapki w górę. Na pewno dacie. I teraz będę robił kolejne shorty, bo dawno nie robiłem, a wiem, że lubicie shorty. I dobrze. No i proszę, zostawcie subskrypcję. dwadzieścia subskrypcji lajk. A tak w poniedziałek wbiję nuta, bo już wiem, że wbiliście, tylko w poniedziałek wbiję nuta z problemów technicznych, może albo we wtorek. Bo będziemy ją przez tydzień do końca tygodnia robić z H D T V N-em. I ogólnie jeszcze postaram się zrobić jakiś odcinek z najgorszych gier w Robloxie może dzisiaj. Albo z czegoś innego. Zastanowię się, jak zrobię ten odcinek. Eee, um, przez, nie wiem ile przez odcin-, nie wiem przez ile odcinków będziemy musieli iść do tego, do tych alienów. Na pewno do następnego update'u. <laughs> Że zrobimy filmik kiedyś z elekcji. Może. Nie obiecuję. To są dziadowskie. No. No, chyba takie są.
Chłe, chłe, chłe. Eee, ogólnie zobaczycie moją nauczycielkę, jak się fryzurę. Nie, nie zrobię tego. No. Kiedyś może nagram z szkoły filmik. Może. Ale nuta ziomek bije nas. No w poniedziałek albo we wtorek bije. To już jest obiecane i na dwadzieścia subskrypcji jednak będzie live. Więc musicie wbić. Bo po prostu z problemów technicznych muszę się przygotować. Ile tam było do tej następnej krainy? Chyba trzy tysiące, trzy miliony. X D. Eee, postaram się jeszcze zrobić... Eee, wiecie co? Dzisiaj albo z takich najgorszych gier na Robloxie, albo z Jailbreaka. Czy zrobimy może jakąś serię na Brookhavenie z Hardpowerem, a na Bloxburgu też. Ale to kiedy indziej, bo już mam go zakupionego. No ale rozumiem. Jak dam Hardpower takie coś. Um, napiszcie, z jakich gier chcecie ten, napiszcie, z jakich gier chcecie filmy. I na, możecie napisać swój link w komentarzu, to mogę wam dać jakieś pety, jeżeli macie słabe. Ogólnie bez, yy, nawet bez tych petów, co wytradowałem z tym chłopem na początku, tych wampir batów, to bym sobie poradził, myślę. Ale teraz wiecie, gdzie bym był? Pokażę wam. Teraz nie byłbym już tutaj albo tutaj. Nie byłbym już tutaj. Tylko byłbym tak tutaj albo tutaj. Po co? Nie byłbym jeszcze w Fantasy Worldzie, więc no by było przykro. Mhm. Może będzie z Julkiem odcinek. Z takim fajnym kolegą moim. Może się zgodzi na nagranie. Marcin, z Marcinem już nagraliśmy film. Tak, no nagraliśmy. Mm. To wypuścimy pety tam. A co zrobią to tu.
No, teraz tutaj. Okej. Mm. Ci, co są ogólnie, ci, co są nowi na tym kanale, to napiszcie komentarz, dajcie suba z dzwonkiem i łapki w górę. Trzy, pięć łapek w górę. Na dzisiaj próg. Jeszcze ogłoszenie parafialne. A nie będę tego ogłaszał. Na sto subskrypcji to ogłoszę, będzie live, na sto subskrypcji, na dwadzieścia też, na pięćdziesiąt też. Na sto będzie najdłuższy. czterdzieści minut. Tylko jeszcze tak zdradzić. czterdzieści minut na sto subskrypcji. Ogólnie zaraz dobijamy do trzech milionów. Ogólnie tak mi się wydaje, że nie wiem, gdzie można lepiej zarobić. Bo chyba... Albo mi się po prostu zdaje. Zdaje się... Nie, nie wiem czemu, ale mi się... Nieważne. No, będzie na pewno filmik z Jailbreaka jeszcze jakiś. Będzie filmik z innych gier, napiszcie, jak napiszecie, jakie chcecie, bo ja ten nie będę wam, nie będę wiedział, jakie chcecie. A może kiedy jeszcze zrobimy swoją. To już dobijamy do trzech milionów i idziemy do następnej krainy. Ja mam pięćdziesiąt. Aha. To idziemy do następnej krainy. Portal jest. No. Właśnie. Okej, jesteśmy przy portalach. Idziemy. trzysta pięćdziesiąt coinów. trzysta... Zniszczcie to. Słabe, ale zniszczcie to, pety. Potrzebujemy pięćset tysięcy. Eee, To jest chyba lepsze niż od sejfu. Dobrze mówię? Ma więcej życia chyba. Ale więcej nie dało. Hajsu. Albo to... Postaram... Może nagram sobie dzisiaj odcinek z Minecraft. Nie, dobra. Jutro będzie z najgorszych gier na Robloxie i z Pet Simulatora, a dzisiaj z Minecrafta pierwszy odcinek. Napiszcie, czy wam się podobają moje filmy. Tak jak zawsze zostawcie łapkę. Co ile? Ile ja mam tego hajsu? Na spektakularny koniec odcinka ee, kupujemy jajko. Zobaczymy, co nam się dropnie. Hehehe. Chłe, chłe, chłe. Nagram odcinek selekcji gry. Coś tu mam za jakiś... Tak. Hehe. Mm, ale słabo. Więc ja idę już kupować jajko, bo nie chcę wam pokazać życia. Co ja powiedziałem? No. Dobra, to papa. Nie papa. Kupujemy jakieś słabe jajko i tyle. Ja mam siedem. Dobra. Kupujemy najdroższe jajko. Bo mam miliard. Miliony. O nie! Idziemy się wytradować. To muszę się wytradować. Gdzie były trady? No. E, nie wiem, gdzie były trady. Aha. No nie, ja chcę się wytradować. Albo po prostu. Go, go, go. S, I, H. Bo słabe są te pety. Definite. No. Dobra, mamy wolne. Co ja właśnie zrobiłem? Ehe. Hehe.
Nie mam maksa, więc co mogę kupować pety. To teraz będzie jakieś lepsze jajko. Bo jest aksolotla mamy. Gdzie jest mój... Dobra. No. I co wypadnie? Co? Co? Ha, to jest Hellbat. To się z nim... Nie mam hajsu. Na to mam. I co można wybrać z niego? Oczywiście. Czemu ja bat teraz? Bat jest... Aha. To ja kończę ten odcinek. Ja byłem Klimoslaw, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Siemanko, papa. Do widzenia, drodzy widzowie, papa, siemanko.